Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, nagrywam to, bo widzę, że wy na tym YouTubie bardziej wolicie taki przekaz niż na Signalu, gdzieś tam w kanale informacyjnym, choć oczywiście też to wrzucę. Słuchajcie, zostały poczynione spore zmiany, tak jak wam mówiłem, cały czas będzie tak zwany upgrade wyszukiwarek. Było tsunami, tsunami działa według mnie w tej chwili fenomenalnie. Kwestia stawkowania, ale o stawkowaniu też wam jeszcze zrobimy taką lekcję z Robertem, gdzie będziecie, bo większość z was tak naprawdę jak nie ma, nie ma was w akademii, no to wy w ogóle nie wiecie, o co chodzi ze stawkowaniem. Stawkowanie to jest klucz w tej zabawie, więc yy, za jakiś czas będziecie mieli takie materiały do pobrania o stawkowaniu, o tym wszystkim powiem wam na Signalu. Słuchajcie, zostały poczynione spore zmiany na wyszukiwarce półtora gola. Meczy będzie mniej, mecze będą bardziej precyzyjnie dobrane i co jeszcze miałem wam powiedzieć? Wpadła instrukcja już na stronę, możecie się zapoznać, zachęcam. Jest taki baner instrukcja, kliknijcie i tam przeczytajcie, jak rekomenduję, żeby to grać. I w sumie tyle w temacie. No mam nadzieję, że tak jak przedwczoraj było bardzo, bardzo zielono, tak będzie dalej na tej wyszukiwarce. Pamiętajcie, dążymy do tego, żeby tu było tak jak na tsunami, ponad dziewięćdziesiąt procent trafionych spotkań. Mam nadzieję, że się to uda utrzymać. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. W razie pytań zapraszam na Signala. Strzałka.